Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Jak możecie zobaczyć za mną RS3 od Audi. Piękny kolorek, piękny samochód w zasadzie. Fajnie, że ma poszerzone błotniki i robi się od razu taki agresywny w stosunku na przykład do takiej zwykłej seryjnej, powiedzmy, A3. Także ten charakterek jest mocno zachowany, jeśli chodzi o te sportowe samochody Audi. W tym samochodzie robiliśmy sobie full front tak zwany w folii PPF i na resztę elementów, na resztę lakieru, felgi, szyby oraz tapicerkę wewnątrz pojazdu wrzuciliśmy sobie odpowiednie powłoki ceramiczne, hydrofobowe lub impregnaty. Wszystko zależy od, powiedzmy, elementów. Lecimy dalej. Tutaj mamy X5, nową, nowa po lifcie w zasadzie nawet, trochę zderzaki pozmieniane, trochę lampy pozmieniane, trochę wnętrze jest zmienione, bo możemy sobie zajrzeć do środka. Już mamy ekran długi, jak w Mercedesach kiedyś. Gdzieś BMW poszło właśnie w te rzeczy. Ja to powiem szczerze, jestem zwolennikiem akurat fizycznych przycisków. Aczkolwiek u siebie też mam niestety tablet, no ale co z tego. Najbardziej ubolewam pod tym względem, że panel klimatyzacji jest umieszczony w tablecie, także niestety trzeba gdzieś tam oderwać wzrok podczas jazdy, żeby coś sobie ustawić. I tak, robimy sobie full body. Tam chłopaki, jak możecie zobaczyć, wrzucają sobie właśnie daszek. Reszta elementów już jest oklejona. Ja też sobie już ją wczoraj poobrabiałem w dużym stopniu. Mazda na pakiet Silver. Robiliśmy sobie korektę lakieru, detailing wnętrza i powłoki ceramiczne. I Cupra Formentor, no taki sam pakiet jak RS3, czyli nasz bestseller w zasadzie Luxury. Full front PPF plus powłoki ceramiczne. Na koniec tygodnia mamy Rangera. Wy zobaczycie sobie w kolejnym odcinku, będziemy robić full body PPF i samochód jest od naszych przyjaciół z Teren Wizji. Auto już użytkowane, troszkę pobrudzone. Będziemy sobie kleić w całości PPF-em, ale tak jak mówię, zobaczycie w kolejnym odcinku. Ja Was teraz zapraszam do oglądania realizacji z RS-a, z Cupry i z X5.
Moi drodzy, kończymy odcineczek. Jak możecie zobaczyć, Raptor stoi już gotowy. Trochę, powiedzmy, przemiarkowaliśmy się, jeśli chodzi o czas i został on już oklejony, ale jakby cały proces realizacji oglądniecie sobie w kolejnym odcinku, na który Was oczywiście już zapraszam. Żegnam się z Wami. Zostawcie łapę w górę, suba. Pamiętajcie o naszych mediach społecznościowych, na których dzieje się o wiele, wiele więcej niż na samym YouTubie. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!